Witamy Państwa serdecznie w Lubelskim Podcaście Naukowym. Ja się nazywam Marcin Superczyński, a dzisiaj w tym odcinku rozmawiamy o badaniach z zakresu kryminologii. Mówimy także o edukacji na kierunku kryminologia w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła II. Z nami jest prodziekan Wydziału Nauk Społecznych Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, profesor Wojciech Gizicki. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry.
Jednocześnie kierownik Katedry Socjologii Bezpieczeństwa i Kryminologii KUL. Kryminologia to nauka interdyscyplinarna, badająca przestępczość, ale to jest takie bardzo proste, można powiedzieć, ujęcie. Definicje są różne, bardzo szerokie. Jaka jest Panu najbliższa?
Kiedy decydowaliśmy się na rozpoczęcie kształcenia w ramach studiów kryminologicznych, no to od samego początku przyświecała nam idea tego, żeby wykorzystać potencjał, jaki tkwi na Wydziale Nauk Społecznych naszego uniwersytetu. W ramach właśnie interdyscyplinarności kilku dyscyplin naukowych, socjologii, psychologii, bezpieczeństwa, dziennikarstwa, pewnych aspektów pedagogiki, bo rzeczywiście tendencja szła, czy idzie w Polsce w dwóch kierunkach, albo studia kryminologiczne, albo studia z kryminalistyki. Kryminalistyka jest bardzo wąską dziedziną kryminologii, czy szerzej pewnego badania sfery przestępczej, ale pod kątem no, konkretnych śladów, konkretnych zdarzeń, które się dzieją i badania tych zdarzeń w kontekście techniki bardziej. Natomiast nam chodziło o to, żeby kryminologię rozpatrywać pod kątem pewnego zjawiska społecznego związanego z przestępczością, z prewencją, zapobieganiem przestępczości, później ewentualnie eliminowaniem różnych zachowań patologicznych. W związku z tym ta kryminologia była dla nas oczywista, ten wybór kryminologii był dla nas oczywisty właśnie z tego powodu, żeby wykorzystać potencjał tkwiący czy będący udziałem naszego wydziału, największego w ramach uniwersytetu. No i stąd też taki wybór, który nam się, mówiąc w cudzysłowie, opłacił, bo rzeczywiście kierunek rozwija się bardzo dobrze. Mamy już pełną obsadę na każdym roczniku studiów, zarówno na poziomie studiów licencjackich, jak i magisterskich. Mamy pierwszych absolwentów, którzy również znaleźli swoje miejsce na rynku pracy. W związku z tym wydaje nam się, że ten wybór kryminologii jako kierunku dominującego, a w perspektywie oczywiście też rozpoczęcie już, ale kontynuacja badań w zakresie kryminologii, to jest to, co myślę jest dla nas istotne i co nam się po prostu sprawdza.
Oczywiście mówimy o Wydziale Nauk Społecznych, tak, bo tutaj o tym wydziale jeszcze nie wspomniałem. Natomiast jeśli chodzi o edukację, to tutaj do wyboru są dwie specjalizacje. Proszę o nich powiedzieć.
Mieliśmy rzeczywiście na początku przy układaniu programu studiów i rozpoczynaniu kształcenia Taką możliwość dokonania podziału specjalizacyjnego w ramach analityki i w ramach pewnego rodzaju prewencji kryminologicznej. Natomiast z uwagi na to, że jednak ten obszar analityczny był bardziej dominujący w wyborze studentów i pewnie atrakcyjniejszy dla studentów, po 2 latach zdecydowaliśmy się na odejście od podziału specjalnościowego na rzecz fakultatywności w wyborze zajęć przez studentów i utrzymując ten model kształcenia w ramach dwóch bloków przedmiotów analitycznych czy prewencyjnych, daliśmy studentom możliwość wyboru spośród tego katalogu obu do niedawna specjalności czy specjalizacji. I to się nam też całkiem fajnie sprawdziło, bo dzięki temu nie ma już ograniczenia ilościowego, jeśli chodzi o podział studentów na te dwa skrzydła kryminologiczne i studenci mogą dokonywać tego wyboru w sposób taki, jaki ich najbardziej interesuje. No, rzeczywiście było tak, że w ramach tej ścieżki analitycznej no, częściej przedmioty wydawały się studentom atrakcyjne, bo tam chodziło o kwestie takie bardzo specjalistyczne, dotyczące na przykład profilowania, na przykład śladów, które pozostawiają przestępcy na miejscu zdarzenia, tak, różnych śladów i w związku z tym to się wydawało przynajmniej w części przypadków studentom bardziej atrakcyjne.
Różnych śladów.
No a ta druga ścieżka też bardzo istotna, ciekawa, bo dotycząca różnego rodzaju działań z takiego ogólnego nurtu prewencyjnego wydawała się też ciekawa, natomiast rzadziej wybierana, jeśli chodzi o ilość studentów. Natomiast teraz ten brak podziału powoduje to, że częściej studenci mają możliwość chodzenia na zajęcia, które po prostu ich interesują i wydaje się to też dobrym rozwiązaniem dla większości kierunków studiów, gdzie studenci mają możliwość wyboru spośród puli ogólnej i specjalizacyjnej, ale w takim oto rozumieniu, że mogą dokonywać tego wyboru bez sztywnego przypisania się do specjalności.
Mhm. Tutaj jeśli chodzi o te działania analityczne, o te zajęcia z zakresu, gdzie analiza się pojawia, materiału dowodowego, jak wyglądają w praktyce takie zajęcia? Czyli co, mamy materiał dowodowy, czy mamy analizę przypadku? Jak to wygląda?
Mamy to szczęście, że jako wydział współpracujemy też z innymi wydziałami w ramach naszego uniwersytetu. Mamy wydział do niedawna nauk ścisłych, tak to nazywaliśmy potocznie, wydział, który zajmuje się naukami właśnie typu biologia, fizyka, chemia. I tam korzystamy z doświadczenia laboratoryjnego tego wydziału i pracowników, którzy są zatrudnieni w ramach tego wydziału i na przykład analiza śladów fizycznych, chemicznych czy biologicznych jest dokonywana Przy wsparciu bardzo istotnym pracowników wydziału na poczekajce. Pracownicy tych wydziałów po prostu realizują to, co jest istotne w ramach tych dziedzin nauki, czyli po prostu po śladach fizycznych, chemicznych, biologicznych dokonują różnego rodzaju zestawień, analizy, przybliżenia studentom specyfiki tego typu działalności przestępczej czy pozostawianych śladów w różnych miejscach.
To jest właśnie ta interdyscyplinarność.
Tak, mamy też możliwość w ramach na przykład dni kryminologicznych bądź innych spotkań ze specjalistami, których mamy też na kierunku bardzo wielu, takiego częstego spotykania się w ramach różnych wydarzeń na uczelni, poza uczelnią, gdzie studenci analizują w warunkach takich przyrodniczych, byśmy powiedzieli, a nie laboratoryjnych różnego rodzaju konteksty. One oczywiście są prowadzone jako specyficzne działania przykładowe, no bo nie ma tutaj mowy o jakimś takim wyłączeniu jednoznacznym tej perspektywy, na przykład związanej z pozostawieniem śladów przez inne osoby, które są na miejscu zdarzenia, czyli nie ma mowy o pełnej sterylności tego typu zdarzenia, ale zachowujemy wszelkiego rodzaju zbliżone konteksty, czyli pełne okrycie ciała, również w głowy, żeby nie było przypadkowego na przykład zdarzenia w postaci włosa, który zostawia sam student na miejscu zdarzenia. Także te elementy są dla studentów bardzo ciekawe, pokazują im pewną specyfikę pracy techników, laborantów, z którą się mogą zetknąć w realnych warunkach. Oczywiście, jak powiedziałem, staramy się, żeby te warunki były zbliżone maksymalnie do rzeczywistości, którą być może będą się stykali w pracy zawodowej. Natomiast te spotkania, te wydarzenia takie w różnych miejscach aranżowanych dla studentów są bardzo ciekawe, pokazują im specyfikę, uświadamiają im, na co zwracać uwagę, jak zachować się w sytuacji pewnego rodzaju zdarzenia, które może mieć charakter kryminalny, jak zachować się w sytuacji codziennej, na przykład w sklepie, kiedy mamy do czynienia z warunkami naturalnymi, to znaczy z pracą wielu różnych osób. Bardzo ciekawe zjawisko na przykład takie, czy w momencie dokonywania różnego rodzaju czynu, gdzie mamy podejrzenie zaistnienia takiego zdarzenia, na przykład świadomość wszystkich pracowników takiego miejsca, na przykład jakim jest sklep, co do istotności pozostawienia śladów w nienaruszonym kształcie jest na przykład, czy
Czyli możliwość też i umiejętność odizolowania po prostu, tak?
tak, odryzowania, bo mamy takie przypadki, gdzie na przykład osoby sprzątające pomieszczenie zupełnie na to nie zwracają uwagi i po prostu dokonują zatarcia śladów, no bo chcą, żeby było czysto w placówce, a wiemy, że nawet odcisk buta czy cokolwiek innego pozostawionego na kasie, na różnych innych miejscach w sklepie jest bardzo istotnym elementem i na to próbujemy dzięki uprzejmości naszych praktyków zwracać studentom uwagę.
Mnie to też bardzo ciekawi, jak ci studenci reagują, bo oni idąc na przykład, wybierając ten kierunek studiów, mają pewne wyobrażenie, jak on wygląda i potem jak w tym Toku edukacyjnym, jak weryfikują te wyobrażenia z tym, z czym się stykają. Pewnie dużo rzeczy musi ich zaskakiwać, bo jednak w teorii coś może wyglądać inaczej, a w praktyce to jest zupełnie coś innego.
Ja myślę, że te dwa konteksty, dwa poziomy studiów są bardzo istotne, jeśli chodzi o rozróżnienie tego podejścia studentów czy kandydatów na studia do problematyki, którą się mogą zetknąć na kryminologii. To znaczy pierwszy stopień, gdzie generalnie studenci są zaciągani z naborów po maturze bezpośrednio, no jest jednak wyborem trochę, czy często nieuświadomionym, bo studenci mają oczekiwania związane z kryminologią, czy z tymi zakresami, które mogą się stać ich udziałem w ramach kierunku, trochę takie idealne, to znaczy, że będzie fajnie, ciekawie, ale część nie zdaje sobie sprawy z tego, że może być też trudno. Nie tylko i wyłącznie w kontekście trudności zajęć, czy zaliczania tych zajęć, ale trudno w kontekście odbioru pewnych przekazów, które są związane z kryminologią, bo jednak nie ma co tego ukrywać. Bazujemy na bardzo specyficznej działalności społecznej czy jednostkowej, gdzie mamy do czynienia ze specyficzną kategorią przestępstwa. I to przestępstwo może mieć charakter to taki mniej inwazyjny w postaci, nie wiem, kradzieży, jakiegoś tam obmowy, dezinformacji, ale może mieć przypadek bardzo ciężki w postaci nawet zabójstwa, gwałtu czy pobicia ze skutkiem śmiertelnym.
Bardzo brutalny.
W związku z tym to wyobrażenie studentów po tego typu zajęciach zmienia się. Myślę, że część z nich nabiera realnego przekonania co do istotności problematyki, jaką studiują i też ufam głęboko w to i wierzę, że to się odbywa też na poziomie odpowiedzialności za to, co robią, czy mogą robić w przyszłości.
A ten zakres tematyczny, tak jak powiedziałem na początku, jak powiedzieliśmy na początku, jest bardzo szeroki i w ramach tutaj tych różnych działań można jednak dokonywać już z czasem pewnej specjalizacji, dokonując później wyboru miejsca pracy.
I to jest ten, myślę, drugi poziom studiów, czyli studiów magisterskich, gdzie mamy większą ilość studentów, którzy przychodzą do nas nie po kryminologii, przynajmniej na razie, ale po innych kierunkach studiów, na przykład dziennikarskich, co jest dla nas bardzo ciekawym doświadczeniem, bo część z tych studentów odnajduje się na przykład na poziomie wsparcia procesów kryminologicznych związanych z informacją, z informowaniem społeczeństwa, z przeżywaniem przez społeczeństwo trudnych doświadczeń dotyczących na przykład zdarzeń brutalnych, które się dzieją w życiu społecznym i ci studenci dzięki przygotowaniu na przykład dziennikarskiemu mogą te zakresy bardziej przystępnie przekazywać społeczeństwu, mogą dokonywać pewnych analiz związanych z tym, jak społeczeństwo odbiera te rodzaje zdarzeń kryminogennych czy kryminologicznych, czym żyją ludzie w ramach tego przekazu, jak sobie radzą z tym przekazem, no bo jak powiedzieliśmy sobie, te sprawy są bardzo ciężkie, jeśli chodzi o ich gatunek, no i społeczeństwo żyje tymi sprawami bardzo długo. Przykładem jest choćby sprawa uprowadzenia zabójstwa Krzysztofa Olewnika, która jest podejmowana w ramach tego typu doświadczeń studentów, na przykład po dziennikarstwie. Mamy studentów po prawie, po administracji, którzy też trochę inaczej na to patrzą. Także ten aspekt wyboru czy sprofilowania swojej ścieżki zawodowej na drugim stopniu jest znacznie bardziej świadomy i myślę, że tutaj ta odpowiedzialność jest znacznie większa.
Tak, tutaj studenci jeszcze dziennikarstwa, tak się wtrącę, jeśli chodzi o analizę materiału, czy wizualnego, czy audio. Oni tutaj też mogą mieć
I to jest bardzo ciekawy pomysł na to, żeby rozszerzyć tą pulę naszych doświadczeń w zakresie ekspertyz, analiz, przygotowania studenckiego, na przykład o kwestie fonii, nie tylko takich śladów biologicznych, fizycznych, chemicznych, ale też na przykład śladów głosowych czy śladów pozostawianych na poziomie pisma, tak? Czyli cała sfera fonetyki, ale też grafologii.
grafologii.
Także to pewnie przed nami i myślę, że ten element, ten pomysł jest warty rozważenia i wprowadzenia do programu studiów właśnie w kontekście wykorzystania potencjału, jaki tkwi w ramach naszego Wydziału Nauk Społecznych.
Jeśli chodzi o kadrę dydaktyczną, która tutaj współpracuje właśnie w ramach tego kierunku, to są wybitni praktycy, prawda, z wieloletnim doświadczeniem. I właśnie jak oni się, w czym się specjalizują ci praktycy, z czego korzystamy, z czego korzystają właśnie, mogą skorzystać studenci?
Może zacznę od tego, że ten kierunek jest sprofilowany jako kierunek ogólnoakademicki, w związku z tym my mamy bardzo dobrą podbudowę teoretyczną na bazie naszych pracowników, którzy na uczelni pracują wiele, wiele lat w ramach różnych instytutów czy różnych kierunków studiów. I ta podbudowa teoretyczna być musi, to znaczy mamy przygotowanie w zakresie analizy na przykład, czy wprowadzenia studentów do problematyki pod kątem kary, czy zbrodni kary, na przykład w literaturze, w filmie, tak? Czyli to też analizujemy pod tym kątem teoretycznym, jak to się odbywa, jakie są perspektywy w tym zakresie, jakie są doświadczenia ludzkości. Mamy podbudowę społeczną, psychologiczną, to musimy robić, bo jesteśmy uniwersytetem, w związku z tym to jest kluczowe. Natomiast rzeczywiście znaczna część naszych pracowników, także etatowych, to pracownicy, którzy są aktywni zawodowo albo byli aktywni zawodowo w ramach różnego rodzaju instytucji zajmujących się kwestiami kryminologicznymi czy kryminalnymi, na przykład policja, straże, różne instytucje związane na przykład z więziennictwem, areszty, zakłady karne, generalnie służba więzienna. W związku z tym ta podbudowa jest dla nas bardzo ważna, bo studenci mają możliwość skorzystania z wiedzy praktycznej tych naszych pracowników, mają możliwość odbywania wizyt studyjnych w tych miejscach, w których ci nasi specjaliści pracują. Mamy takie wizyty bardzo często. Część zajęć zrealizowana jest w ogóle w ramach wizyt studyjnych, na które się bardzo chętnie godzimy i studenci wychodzą poza mury uczelni, odbywają zajęcia w ramach laboratoriów czy miejsc typu laboratorium kryminalistyczne policji. Jeśli jest taka możliwość, nie jest to utajnione, to w ramach różnych departamentów czy wydziałów policyjnych, w ramach wizyt w aresztach śledczych, czy wizyty albo u nas na uczelni, Izby Skarbowej, Celno-Skarbowej, bądź tam się studenci udają. W związku z tym bez tego
Czyli ten cały zakres, można powiedzieć, służb mundurowych w grę wchodzi.
nie byłoby możliwe odpowiedzialne kształcenie, bo oczywiście, jak powiedziałem, podbudowa teoretyczna jest bardzo istotna i korzystamy z naszego doświadczenia zawodowego jako naukowcy, tak to nazwijmy. Natomiast bez udziału praktyków tak specyficzny kierunek, jakim jest kryminologia, byłby niemożliwy do odpowiedzialnego realizowania, bo cała część związana ze specjalistycznymi zajęciami musi być realizowana właśnie przez praktyków, którzy pokazują studentom, jak to faktycznie jest realizowane w warunkach zbliżonych albo wręcz tożsamych z warunkami realnymi. No bo jak powiedziałem, studenci idąc do laboratorium policyjnego mają możliwość zobaczenia, na ile to jest oczywiście możliwe, różnego rodzaju kontekstów w realnych warunkach. Jednym z przykładów jest to, co było naszym udziałem kilka lat temu, nie na kierunku kryminologii, ale na kierunku bezpieczeństwa narodowe, kiedy studenci poprosili mnie o to, żeby mieli możliwość wyjścia do prosektorium i zobaczenia na żywo sekcji zwłok, mówiąc już wprost. To oczywiście spotkało się ze zainteresowaniem studentów bardzo szerokim, bo to była chęć udziału w zajęciach ponad 60-osobowa grupa, natomiast realnie na zajęcia zdecydowały się chyba 8 albo 9 osób, czyli to też pokazuje skalę trudności i skalę świadomości studentów w zakresie tak trudnych zajęć. Tak? To znaczy oczekiwania, chęci są bardzo duże, natomiast zetknięcie się z realnym problemem weryfikuje postawy i rzeczywiście możliwość udziału w tego typu trudnych doświadczeniach ma tylko wybrana grupa z powodów własnych decyzji. Tak? My nie eliminujemy tych studentów na jakimś etapie weryfikacji, tylko sami studenci mają świadomość tego, jak mogą zareagować, eliminują się sami, tak?
Mogą nie dać rady po prostu.
Znaczy eliminują się w tym sensie, że po prostu nie przychodzą na tego typu zajęcia i informując nas o tym, no bo nie dadzą rady. W związku z tym to jest bardzo ciekawe i chcemy takie zajęcia kontynuować, bo sobie zdajemy sprawę z tego, że to jest nieuniknione. Natomiast rzeczywiście tego typu możliwości realizowania zajęć na realnym materiale dowodowym, tak to trzeba nazwać, tak, z udziałem zwłok ludzkich, jest przykładem kształcenia bardzo specjalistycznego, które wymaga dużej, dużej dozy odpowiedzialności po stronie nas, ale też studentów.
Tak, tutaj studenci w większości, zdecydowanej większości trafiają już do służb mundurowych, ale podejrzewam, że także będą, może są tacy, którzy będą chcieli się naukowo rozwijać właśnie tutaj w tych zakresach tej wiedzy.
No właśnie, dzięki temu, że powstała niedawno, od 1 grudnia właściwie, to jest świeża sprawa, 2 tygodnie, Katedra Socjologii Bezpieczeństwa i Kryminologii, chcemy bardzo mocno podbudować ten aspekt naukowy W związku z tym próbujemy, i to nam się, myślę, udaje w ramach już naszych doświadczeń, sił, aktywności zawodowych różnych osób, nie tylko pracowników katedry, ale też szerzej pracowników wydziału czy uczelni, publikować, konfrontować się też w ramach naszej wiedzy, doświadczeń z innymi ośrodkami, zdobywać doświadczenia przez konferencje naukowe czy przez projekty. Mamy współpracę systemową, taką instytucjonalną z kilkoma ośrodkami naukowymi w Polsce, bardzo istotnymi dla nas. Na przykład z Akademią Wymiaru Sprawiedliwości w Warszawie, gdzie planujemy wspólną konferencję w marcu, 11 marca z okazji rocznicy zamachów terrorystycznych w Madrycie. Jesteśmy już po decyzjach wspólnej konferencji. Mamy powołany właściwie komitet naukowy, gdzie bazujemy na naszych profesorach i na profesorach Akademii Wymiaru Sprawiedliwości, także naukowcach z Hiszpanii, którzy będą nam przekazywali tę najbardziej istotną wiedzę po prostu z poziomu tego, jak Hiszpania to dalej przeżywa. Mamy też możliwość współpracy z Wydziałem Prawa Uniwersytetu Rzeszowskiego. Tam byliśmy na wizycie studyjnej jako dziekani Wydziału Nauk Społecznych. Mieliśmy możliwość spotkania się z pracownikami Centrum Kryminalistycznego, które tam funkcjonuje. Zobaczyliśmy, jak Uniwersytet Rzeszowski do tego podszedł, jak ma rozbudowany system laboratoryjny właśnie w zakresie grafologii, gdzie osoby pracujące na tym wydziale i w tym centrum kryminalistycznym czy kryminologicznym są ekspertami sądowymi z zakresu pisma i spełnią rolę też ekspertów właśnie w trudnych wyrokach sądowych z tego zakresu. No i wreszcie mamy również podpisaną umowę dzięki rektorowi KUL ze szkołą, Akademią Policyjną teraz, Akademią Policji właściwie w Szczytnie, gdzie też mamy możliwość udziału w konferencjach organizowanych przez Akademię. Mamy możliwość spotkań z rektorem, komendantem Akademii, z pracownikami Akademii. Ufamy, że dojdzie też do skutku wizyta studyjna studentów, którą planujemy od dawna w Akademii Policji w Szczytnie i studenci będą mieli możliwość zobaczenia, jak policjanci pracują w ramach przygotowania naukowego, a też dydaktycznego do pracy operacyjnej, bo ci policjanci, którzy kształcą się w szkole policji, przecież później są w szeregach policji, tak?
Na pierwszej linii działań, można powiedzieć. Mhm.
I to Centrum Kryminalistyczne Policji, Akademii Policyjnej w Szczytnie jest bardzo, bardzo ciekawe, rozbudowane i takie no właściwie głównym centrum takim decyzyjnym.
Mówi Pan tutaj o tych ostatnich, można powiedzieć, decyzjach, które zapadły i tych kierunkach rozwoju.
tej przestrzeni uniwersyteckiej. Można powiedzieć, że życie przynosi cały czas coś nowego, prawda? I cały czas i naukowo trzeba się rozwijać i praktycznie też. Przecież to, o czym przy okazji praktycznie każdej dziedziny nauki mówimy, czyli sztuczna inteligencja, ona niesie wiele pozytywów, ale też wiele zagrożeń. To jest specjaliści, którzy będą analizowali właśnie materiał dowodowy czy cyfrowy materiał dowodowy, to tutaj też szereg wyzwań przed nimi w przyszłości z pewnością się pojawi.
No tak, i to dla mnie to jest rzeczywiście bardzo ciekawy temat, ale dosyć kontrowersyjny czy wymagający, no bo mało kto z nas jest pewnie przygotowany na to, jakie mogą doświadczenia wypływać z faktycznych możliwości sztucznej inteligencji i tego właśnie w jaki sposób będzie to uwzględniane w kontekście na przykład prokuratorsko-sądowym, tak?
Tak. Manipulacji informacją, obrazem, dźwiękiem.
No to znaczy na ile dowody, które mogą być generowane albo które mogą być podbudowane pracą sztucznej inteligencji, będą wiarygodne, będą mogły być odpowiedzialnie wykorzystywane w procesach sądowych i w końcowym etapie wyrokowania. To jest pewnie wyzwanie dla nas wszystkich. Wiemy, jak to się odbywa na uczelniach, tak? Jeśli chodzi o kwestie pracy naukowców czy studentów przede wszystkim z sztuczną inteligencją. Natomiast tutaj wchodzimy w zakres już bardzo, bardzo daleko idących odpowiedzialności, które nie mają tylko charakteru tego, czy korzystamy ze sztucznej inteligencji zbytnio, jeśli chodzi o przygotowanie się do zajęć, ale mówimy o odpowiedzialności związanej z tym, że decydujemy tutaj o życiu, o przyszłości konkretnych osób. W związku z tym tutaj się bardzo mocno wyczulamy na tego typu zakres odpowiedzialności i rzeczywiście dla nas wszystkich powinno to być wielkim wyzwaniem, odpowiedzialnym wyzwaniem, jak służby, jak instytucje związane z wymiarem sprawiedliwości do tego podejdą i w którym kierunku się to rozwinie.
No i także później będziemy ślad tego widzieli w edukacji uniwersyteckiej.
No z pewnością rzeczywistość nie zna pewnej próżni. Jeśli nawet próżnia się pojawia, to w nią zawsze wchodzą jakieś inne konteksty. W związku z tym miejmy wszyscy baczenie na to, żeby ta odpowiedzialność po naszej stronie była bardzo duża i żeby przy oczywiście wydatnym wsparciu sztucznej inteligencji zbytnio nie zaufać jej, tak by nie umknęło nam główny podmiot naszej działalności, po prostu człowiek.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za tę rozmowę. No i życzymy powodzenia w realizacji planów naukowo-badawczych i dydaktycznych.
Bardzo dziękuję. Myślę, że będziemy jeszcze bardziej rozwijać te nasze aktywności w zakresie kryminologicznym, właśnie o te aspekty, o których mówiliśmy dzisiaj, czyli różnego rodzaju analizy, które do tej pory jeszcze nie występują tak szeroko w programie studiów, a które z pewnością trzeba będzie podjąć. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.